Do końca roku w Kielcach nie będzie już klasycznych domów dziecka. Duże placówki zostaną zastąpione mniejszymi, w których mieszka maksymalnie czternaścioro wychowanków. Projekt uda się sfinalizować dzięki unijnej dotacji. Marlena Wojnowska.
Umowa podpisana, w budżecie Kielc dodatkowe pięć i pół miliona złotych. To pieniądze na nowy start, ale też poprawę warunków życia dla samotnych i potrzebujących, od dzieci po seniorów.
Ważne też jest to, żeby w tych projektach obejmować indywidualnie, czyli robić taką indywidualną ścieżkę wsparcia dla każdej osoby.
Z wyliczeń Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Kielcach wynika, że dzięki dotacji wsparcie otrzyma blisko trzystu pięćdziesięciu mieszkańców miasta, wśród nich młodzież z wygaszanych domów dziecka.
Tak, no sytuacja dzieci zupełnie diametralnie się zmieni.
Zauważa Renata Szczepańska z zespołu placówek Kamyk, gdzie aktualnie jest szesnaścioro wychowanków, ale jeszcze w tym roku czeka ich przeprowadzka do domów, w których maksymalnie może przebywać czternaście osób. Pod okiem opiekunów będą uczyć się samodzielności,
Dzieci planują, planują miejsce, planują pokoje, planują, co będą robiły. Także z no, niecierpliwością czekają na przeprowadzkę.
którą za sobą mają podopieczni Dobrej Chaty, teraz już lokatorzy domu Moje Miejsce. W ich przypadku przeprowadzka to tylko początek życiowej zmiany.
Dzieci, które tutaj zamieszkały, odzyskały pewność siebie, odzyskały równowagę, emocjonalnie są znacznie wyciszone.
Zmiany w pieczy zastępczej dotyczą również opieki nad najmłodszymi. Małe dzieci nie trafiają do domów dziecka, a do rodzin zastępczych.
Musimy pozyskiwać nowe rodziny zastępcze. To nie jest prosta sprawa. I ten projekt, który w tej chwili uzyskał finansowanie, znacznie nam to ułatwi. No i spodziewam się wiele dobrego.
Dobrych efektów kampanii medialnej, która ma promować rodzicielstwo zastępcze. Na taki krok kilka lat temu zdecydowała się rodzina Sysków, która stworzyła pogotowie rodzinne.
Gdybym miała podejmować decyzję jeszcze raz, zrobiłabym to jeszcze raz. Oczywiście jest trudno, momentami naprawdę jest trudno, ale to, to jest nic w porównaniu z tym, jaką ja osobiście odczuwam satysfakcję, mogąc tym dzieciom pomóc właśnie na dzień dobry.